Karta na dziś, 12 maja 2025, dziewiątka denarów. Dziewiątka denarów z tej akurat talii tarota krajobrazów zaprasza Cię do tego, żebyś rozpoznała swoje święte miejsce, swój tajemniczy ogród, skarbiec duszy. Ta karta akurat dzisiaj w połączeniu z wibracją ósemki z dnia mówi o tym, że podążanie do celu jest super ważne, ale równie ważne jest zatrzymanie się, wzięcie takiego oddechu, wyciszenie się przed dalszą drogą, przed dalszą pracą. To jest taka karta, która mówi Ci: odpocznij, zanim ruszysz dalej. I zobacz, co już masz. Zobacz te wszystkie tutaj piękne rośliny, skarby, które są przed wejściem do Twojego tajemniczego ogrodu. I w połączeniu z tą kartą, karty nakazały mi odnaleźć tą. To jest karta Sacred Grove z talii o czakrach, Infinite Wisdom of Chakras. I ona mi się bardzo skojarzyła i karty też powiedziały, że to ma ta karta, mam Ci pokazać tą kartę dzisiaj, więc ją specjalnie odnalazłam. I w opisie tej karty jest takie zdanie, że ta karta pojawia się tym, którzy są gotowi odkryć tajemnicę. I ta karta krajobraz i tego tarota dziewiątki denarów z tej talii krajobrazów jest właśnie o tym, że my robiąc nasze cele, kolejny, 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 i tu, i tu, i tu, my w ogóle czasami robimy to bezrefleksyjnie. I tak jak u Stephena Covey było, sprawdź, czy to właściwa dżungla, sprawdź, czy idziesz właściwą ścieżką. Ten motyw się pojawia w kartach dnia, ale dzisiaj ono zaprasza do takiego zatrzymania się, rozejrzenia się wokół, poczucia tej swojej świętej przestrzeni, tego skarbca duszy i zobaczenia, co w nim jest, co już masz i czy na pewno potrzebujesz tego, co chcesz dostać, co chcesz osiągnąć. No, taka karta z zatrzymania dzisiaj. Daj znać, jak z tobą zarezonowała. A na dziś to wszystko. Pa, pa.